Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać z numerem ósmym, którą jest Straszna Bajka, oraz jak wykonać zadania z jej karty medali. Straszną Bajkę znajdziemy w tym miejscu Połamanej Puszczy. Pierwszym zadaniem, jakie mamy u niej wykonać, jest ukrycie się w stogu siana w Kukurydzianym Kwartale. Aby wykonać drugie zadanie, mamy zniszczyć łóżka w zielonych żywopłotach lub w Przyjemnym Parku. Wystarczy trzy sztuki. Aby wykonać trzecie zadanie, musimy zebrać harpun. Ja Wam polecam to miejsce w Skalistych Skarpach, ponieważ jest tutaj bardzo dużo beczek, z których mogą wypaść harpuny. W czwartym zadaniu mamy upolować wilka. Najwięcej ich spotkamy, jak jest już wieczór lub późna noc. I aby wykonać ostatnie zadanie, mamy wykonać emotkę bliżej niż dziesięć metrów od dzikiego zwierzęcia. A po jego wykonaniu mamy już całą kartę medali ukończoną. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za oglądanie i do następnego. Cześć!